Fajnie, że mogłem być na tym zakończeniu, no bo to mówię, legenda polskiej piłki, idol z dzieciństwa i fajnie, że tutaj mogliśmy go pożegnać.
I ciągle w dobrej formie.
I ciągle w dobrej formie, dokładnie.
Jak w ogóle zareagowałeś na to, że zagrałeś w końcówce głównie? Wiadomo, że pewnie będziesz bardziej przydatny w Finlandii, więc ta energia się przyda.
No tak, no taka była decyzja trenera, także pół godziny dostałem, chciałem pokazać swoją dobrą dyspozycję. Po części się to udało, także się cieszę i mam nadzieję, że teraz w Finlandii będzie to wyglądało jeszcze lepiej.
Co powiesz o samym meczu? Bo jest 2-0, ale jednak Mołdawia długimi momentami pokazało, że to jest niewygodne dla nas rywali, mieli nawet dwie dobre okazje.
No tak, no wiadomo, że mecz towarzyski, Mołdawia też grała tutaj bez żadnej presji. Przyjechała, utrzymywała się czasami przy piłce, wiadomo, może gdzieś fizycznie też to odczuliśmy w pewnym momencie. Miała sytuację, wiadomo, zdarza się to, oni też trenują i wychodzą na boisko po to, żeby strzelać bramki, stwarzać sytuację. To się zdarza, ale na końcu jest 0 z tyłu i to się liczy.
Wiadomo, że w klubie głównie jesteś obrońcą. Czy stęskniłeś się za tym graniem do przodu, jak tu dzisiaj miałeś okazję?
No tak, zdecydowanie tak, bo kurczę, no w tym sezonie to ja zagrałem na 7 bodajże różnych pozycjach. Nie było tej stabilizacji, szkoda, bo na pewno no, w przyszłym sezonie będę chciał to ustabilizować. Zobaczymy, czy to będzie Wolfsburg, czy inny klub, więc miejmy nadzieję, że tak się stanie, no bo chcę pokazywać ten potencjał, który mam z przodu, gdzieś ta gra 1 na 1, czy uderzenia, wiem, że to mam, muszę nad tym trenować, ale chciałbym to pokazać w większości meczu.
Jak ci się grało tutaj na domowych śląskich śmieciach, że tak powiem, kolokwialnie?
No tak, bardzo fajnie, no nie mam okazji jeszcze w pierwszej reprezentacji zagrać tutaj na Stadionie Śląskim, dzisiaj się to udało. Dołożyłem do tego asystę do Bartka Slisza, także cieszę się, rodzina była na trybunach, więc na pewno fajny, fajny akcent.
Mogłeś też gola dołożyć po akcji z Krzyśkiem Piątkiem, mogłeś tam trochę lepiej to uderzyć, jak to widzisz?
Tak, no jeszcze nie widziałem tej sytuacji, ale myślę, że tak, że mogłem gdzieś to bardziej po tym dłuższym słupku uderzyć i jeszcze sprawić większe problemy bramkarzowi, choć mimo wszystko dobrze to obronił, więc na pewno szkoda, bo ta bramka byłaby tutaj wisienką na torcie.
Ten mecz w Helsinkach może mieć takie kluczowe znaczenie dla układu tabeli w eliminacjach. Macie tego świadomość i czy to może pomóc, czy może też sparaliżować trochę?
Nie, no nie może nas to sparaliżować, no wręcz przeciwnie, musi nas to napędzić i musimy jechać we wtorek tutaj na ten mecz. Mecz jest o punkty i może być to kluczowy mecz eliminacji. Każdy sobie zdaje dobrze o tym sprawę i miejmy nadzieję, że ten mecz od razu narzucimy swoje tempo, będziemy stwarzać sytuację. Miejmy nadzieję, że strzelimy szybko bramkę, może bramki i ten mecz się dla nas lepiej ułoży, więc miejmy nadzieję, że tak będzie.
Kamil Grosicki mówi, że na koniec pompował tych młodszych reprezentantów, <laughs> przypominając, jak ważna jest reprezentacja. Te słowa trafiły też do ciebie.
Tak, zdecydowanie tak. Myślę, że Grosik też tutaj w moim kierunku, do mnie, do Nikoli. No do tych zawodników, którzy są zbliżeni na jego pozycji, które on w reprezentacji nam pokazywał, dał fajne słowa, fajną motywację do tego, żeby przejąć pałeczkę, więc miejmy nadzieję, że tak się stanie.
Mieliście jeszcze jakieś sprawy na temat Finlandii, czy to jeszcze przed wami?
Znaczy wiadomo, trenowaliśmy w tym tygodniu już też bardziej pod Finlandię niż pod ten dzisiejszy mecz, więc tak, miejmy nadzieję, że lepsza będzie jeszcze ta organizacja gry, szczególnie gdzieś uważam w defensywie, żeby lepiej to poukładać, lepiej się poprzesuwać, bo wiadomo, będą momenty też w meczu z Finlandią, gdzie będziemy zmuszeni do tego, żeby się cofnąć i stać tutaj kompaktem i czekać na nasze szanse z przodu, więc miejmy nadzieję, że jeszcze tutaj dobrze to przeanalizujemy ten mecz w kontekście Finlandii.
Szczególnie w drugiej połowie było tak, że Mołdawia dosyć prosto, dosyć szybko, łatwo nas kontrowała. To było takie trochę niepokojące.
No tak, było to niepokojące, no bo wiadomo, że zespoły z lepszą jakością stwarzają tutaj po prostu stuprocentowe sytuacje i tu wiadomo, trzeba się z tym liczyć. Mołdawia tych sytuacji nie umiała wykorzystać lepiej, więc mówię, dobrze, że to był mecz towarzyski, miejmy nadzieję, że wyciągniemy wnioski, przeanalizujemy to i Finlandii będzie mniej takich sytuacji.
Kuba, czy ty uważasz, że tak sportowo może w Helsinkach brakować Roberta Lewandowskiego i czy on dzisiaj, spotykając się z wami, jakoś jeszcze wyjaśnił wam tę swoją decyzję, żeby nie grać na tym zgrupowaniu?
Nie no, Robert nie musi tu nikomu nic wyjaśniać i tyle dał tej reprezentacji, tyle minut ma w tym sezonie w nogach, że chyba dobrze już to przed meczem wam wyjaśnił. Tak jak mówię, no na pewno jest jego brak, no bo jest to jeden z najlepszych napastników na świecie i wciąż to pokazuje, więc na pewno będzie go brakować, ale tak jak już powiedziałem, no to jest szansa dla innych zawodników, żeby oni pokazali jakość na jego pozycji i to, że bez Roberta też musimy umieć zagrać.